Służby bezpieczeństwa udostępniają te filmiki jakby coś, także to są oficjalne źródła ukraińskie.
Должность моя их обеспечивать.
Tak, nagranie z... Zobaczę, co to jest. Przechwyci, przechwycili rozmowę najeźdźców, którzy mieli duży problem z zabezpieczeniem. I na nagraniu słychać, jak putinowski najeźdźca rozmawia ze swoją żoną i jej narzeka, że, że o najeźdźcach zapomnie, zapomniało kierownictwo i jego jednostka i jednostka, która miała dostarczyć im to zabezpieczenie. No i to tyle w zasadzie jest. I <laughs> mówi, że dlatego wróg jest zdemoralizowany i, za i zaczęli już chlać. I on chyba jeszcze pijany rozmawia z żoną i opowiada jej tę historię.
Должность моя их обеспечивать.
Mam taki obowiązek ich zabezpieczać.
Но нас, мою роту, не обеспечивает никто.
Ale moją jednostkę nikt nie zabezpiecza.
Нас забыли с большой земли,
Nie, w sensie nie, w sensie o to zabezpieczenie chodzi o no, jakiś prowiant, tam produkty.
там, где вот эти вот пидорасы сидят, мы их, они забыли о том,
O, przepraszam, administrację Twitcha. E, że oni zapomnieli tam, gdzie siedzą te dranie,
что нас сюда пнули.
że nas tutaj rzucili, zapomnieli o nas.
Нам сюда не возят. Нам приходится добывать это все.
I że nas tutaj nie wożą i musimy to sami sobie z, jakoś zdobywać.
Все об этом знают, потому что мы все вместе находимся.
Wszyscy o tym wiedzą. W sensie oni nie dostają tak, nie dostają zaopatrzenia i wszyscy o tym wiedzą.
Начальство в Москве не знает об этом, то, что нас забыли здесь.
A kierownictwo w ogóle nie wie o tym, że my tutaj jesteśmy, czy zapomniało o nas.
Причем мой начальник? Мой начальник также живет в таких же условиях, как мы все вместе.
I dowódca mieszka w takich samych warunkach jak my wszyscy.
Взятые.
Brudnych.
Вот. А мы бомбим фермы, мы бомбим
Niszczymy farmy, bombardujemy
элеваторы, мы качаем топливо лишнее, левое точнее,
elewatory, niszczymy. Bierzemy, zabieramy im ten ropę, paliwo w sensie.
фермеров, там еще кого. Мы обеспечим Своих
Zabezpieczamy swoich.
чужими.
To, to tym bierzemy od, od, no to co nie jest nasze, bierzemy dla siebie.
А если я их не обеспечу, это будет расход, это будет мясо. Просто людей вырежут, сожгут, и все на них. Подожди секунду, Юра вырвет трубку.
Coś tam nie... Chwilę jeszcze.
Чужими. А если я их не обеспечу, это будет расход, это будет мясо. Просто людей вырежут,
Jeśli ja, ja ich nie, nie, nie będę zabezpieczał, to będzie to, to zostaną oni straceni, po prostu wyrżną ludzi, spalą wszystko.
сожгут, и все на них.
Spalą i to wszystko będzie. Poczekaj chwilę, mówi tutaj.
Подожди секунду, Юра вырвет трубку.
Извините, пожалуйста, Анастасия.
Przepraszam, pro, Anastazja.
Вы меня не знаете?
Nie znam mnie pani. Też kolejny pijany jakiś w ogóle, kolega męża chyba tego.
Это меня Юрий. Мы сегодня только...
Mam na imię Yuri.
Да, здравствуйте. Мы только после пострела. Нас, короче... Короче, очень... <coughs>
Что?
Не стоит, не стоит. Короче, не знаю, как вам сказать.
Nie wara to, nie wara to, nie wiem jak pani powiedzieć.
Знаете, вам, вашему мужу, но очень нам плохо.
Jest nam bardzo źle i wasz mąż coś tam.
Алло.
Сереж?
Halo, to jest teraz jej mąż.
Да, вырвал трубочку.
Это что было?
Zabrał mi telefon.
Да нет, все хорошо.
Wszystko w porządku.
Алло.
Halo.
Что значит плохо?
Да нет, нет,
Co znaczy, że jest źle? Chwilę, zamknę drzwi tutaj, bo sąsiad przyszedł.
нет, ты тут не то ты понял. Все хорошо.
Wszystko w porządku.
Я хочу, чтобы ты вернулся
Chcę, żebyś wrócił, żebyś ty wrócił.
к своей жене, к своим детям, к своей маме, к своему папе.
Do swojej żony, do swoich dzieci. Do swojej matki, do swojego ojca.
И я хочу.
I ja też chcę.
И мне
Потому что ты моя любимая моя девочка.
To jesteś moją kochaną dziewczynką.
не хочется, чтобы ты рисковал собой ради
Nie chcę, żebyś ryzykował własnym życiem dla, dla nie wiadomo jakiego celu.
непонятно какой цели.
Нет, все.
Проверяй своих ребят, чтобы они стояли на страже,
Sprawdzaj swoich chłopaków, żeby oni stali w obronie.
чтобы они не пили, ничего не делали.
Żeby oni nie pili i nic nie robili. Tak.